Prezentujemy dyskretne urządzenie do monitorowania komputera. Jest to elegancki pendrive z niezwykłymi możliwościami. Wyposażony jest w oprogramowanie pozwalające śledzić aktywność użytkownika komputera przez zapisywanie informacji o treści wprowadzanej z klawiatury oraz dokonywanie cyklicznych zrzutów ekranu. Aby rozpocząć pracę programu, należy włożyć urządzenie do portu USB. Następnie uruchamiamy aplikację znajdującą się w katalogu głównym pamięci. Intuicyjny interfejs sprawi, że nie powinniśmy mieć problemów z instalacją i konfiguracją programu. Po zainstalowaniu monitoringu program rozpoczyna pracę. W zakładce konfiguracyjnej monitoringu możemy ustalić, czy chcemy, aby wykonywane były zrzuty ekranu, w jakiej jakości oraz z jaką częstotliwością. Po wyjęciu urządzenia program funkcjonuje cały czas w sposób niezauważalny dla użytkownika komputera oraz dla większości programów antywirusowych. Dostęp do danych możemy uzyskać przez ponowne podłączenie urządzenia do portu USB. Wówczas w panelu kontrolnym programu wybierzmy opcję Przenieś dane na urządzenie. Wszystkie uzyskane informacje zostaną zapisane w folderze Monitoring w pamięci urządzenia. Będziemy mieli dostęp do folderów, których nazwa odpowiada dacie i godzinie pozyskania informacji. Zrzuty ekranów są zapisane w formacie JPEG, zaś raporty o treści wprowadzanej z klawiatury będą odczytane przez naszą przeglądarkę internetową. Jeśli nie chcemy już zbierać informacji z komputera, klikamy Usuń monitoring. Po tej operacji żadne dane nie będą już przechwytywane. Prezentowane urządzenie idealnie nadaje się na przykład do kontroli dziecka w internecie, pracownika, żony lub męża.